Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z W dwanaście. Przypominam, nie pytamy, kiedy będzie następny odcinek, osiemset łapek i będzie kolejny. Powiedz, co sądzisz o Tornadzie. Wypowiedziałem się w odcinku z W dziewięć o aktualizacji. Co daje Quick of Etam od gościa z gabinetu magii? To jest chyba to do skracania misji. Nowe epiki, tak jest, link pod każdym odcinkiem. To jest screenshot, fajnie. Skąd masz tyle miejsca na rzeczy? Ze skarbca w twierdzy. Wiesz, jest tutaj w twierdzy takie coś jak skarbiec i tutaj każdy poziom skarbca podnosi ci o jedną rzecz. Drogi panie managerze, będzie dojścia do sto, teraz pytanko, kim grasz na S trzydzieści cztery? Nie wiem jeszcze, co będzie, a na W trzynaście nie gram na pewno. Eee, cześć Kacper. Eee, w krótkim czasie wbiłem duży poziom, gram bez grzybków, więc nie kupuję awki. Mam prośbę, doradź mi, jak codziennie robić całą awkę, jak zauważyć te grzyby. Wiem, że w pierwszej misji jest jeden, ale to za mało. No właśnie nie mam cały czas gryfa i nie robię cały czas trzech awek. Tyle, ile mi z reklam wyskoczy i z koła, to tyle robię. Czasem mi nie wyskakuje. Ostatnio tydzień jechałem na gryfie i robiłem jeden pasek. Tak to niestety jest, nie zawsze się to udaje, ale free to play to free to play. Bo cały czas, moi drodzy, jest free to play. Piszę z ofertą, jeśli ktoś ma czterdzieści, szuka gildii, grzybiarze od pierwszego, bo mi się nudzi, gildia zaprasza. Kolejna gildia Elohir zaprasza też. Maćku, jak to dokładnie jest z córką z kontrataków, od czego zależy ilość, mój drogi? Od poziomów rozbudowy, od różnicy rozbudowy, tu masz to poopisywane. Generalnie im wyższe masz tutaj te budyneczki, tym lepiej, bo więcej wtedy dostajesz. Natomiast opisane to dokładnie jest w poradniku i do którego cię odsyłam. Czemu masz prawie same klejnoty na wytrzymałość? Bo staram się jakoś tak równoważyć. Teraz mam akurat większość na siłę, czy no cztery na siłę. Zależy, jakie mam itemy. Jak mam itemy na siłę, to wkładam wytrzymałość, jak mam itemy na wytrzymałość, to wkładam siłę. No i z tego to wynika. Jaki poziom twierdzy, czy opłaca się, jeśli mam cztery razy ponad limit? Zawsze się opłaca. No w pewnym momencie przyjdzie taki czas, że nie będziecie stać na budowę kolejnej twierdzy, bo z kontrataków będziesz mało dostawał surki, bo masz za niski kamieniołom i drwal. Ja teraz tu mam dwanaście i salę rycerską dwunastkę. Kwaterę robotników teraz zrobię na dwanaście, podniosę to na osiem i albo będę tutaj jakieś boki robił, albo jechał dalej w twierdzę na trzynaście. Jak oceniasz wojownika? Przyjemna postać? Bardzo przyjemna. Sześć epików z rzędu fart nie sądzę. Forum, ostatni post najciekawszy, bo jest nim strategia rozwijania poszczególnych pupili, by wbić każde środowisko. Do tego wrócimy, moi drodzy. Lepiej wydawać codziennie grzyby na trzy paski, to już omawiałem. Że nie zawsze się trafiają reklamy, o co chodzi, jak je dostać, co się za nie dostaje. Wyłączyć adblocka i o tutaj taki telewizorek czasem się gdzieś pojawia.
A jak się nie pojawia, to sobie wyczyść cookiesy i zacznie się pojawiać. O widzisz, klika się, ogląda się reklamy i się dostaje monetki. Siema, oglądam ostatni filmik, jak bijasz, siedzisz w twierdzy pod koniec filmu, mówisz, że jeśli chce ktoś dobrze zrobioną twierdzę, ma zaglądać na W dwanaście, bo zbudowałeś twierdzę wojska i jest problem. Czyli mówisz, że nie opłaca się budować wszystkiego, czy jak? Zrób odcinek o twierdzy. Jest odcinek o twierdzy w serii mini poradniki, natomiast tutaj buduję już bardziej pod kontrataki, jak widzicie, fort prosty, tu tych gildii nie ma i dzięki temu łapiemy sobie dużo kontrataków, które sobie zapisuję i później sobie je realizuję. Mama Madzi, Maćku, dlaczego nie ma w sali chwały przy twoim niku polskiej flagi? Mama Madzi, już jest, natomiast czasem jest tak, że jak się wyczyści cookiesy, to się oto, bo jak to odznaczę, to teraz nie ma polskiej flagi, widzicie? A jak to zaznaczę, to już jest polska flaga. Z tego to się bierze. Które levele pupili już masz, pokazywałem. Ty grasz bez grzybków? Tak, gram bez grzybków, ale okej, takie mam, takie mam, takie mam, takie mam i takie mam. <laughs> Okej, moi drodzy, co dalej? Tutaj mamy do zrobienia. Mamy wielką stopę, która nam stawiła opór słaby. To jest, czego mi się tu tornado włącza. Mamy zjawę. Zjawa była magiem. I chyba długo nie poczarowała. Dostała krytyksona. Oj, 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 no fajnie. Fajna walka na styk była. Ej. Wyjdź mi z tej strefy. Piekielnie obcy. Wreszcie, moi drodzy, wyczyszczę sobie pocztę. Będę mógł sobie kontrataków naodkładać, a nie się denerwować, że ich nie mam. Piekielnie obcy. Gdzie twoje uniki? A, pojawił się pierwszy. O, rozszalałeś się z unikami. Ha, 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 ale ja też. Dziwne, że to się pokazuje, ale dobra. Istota pozaziemska. Też mag. Dajesz, dajesz, gościu. Dawaj go. I krytyk. Dobrze. I oto, i oto było come on. Tak, moi drodzy, bo już tu mam zamknięte te dziewięć lochów. Widzicie, otworzył się dziesiąty, już tu nawet też pierwsze. W wieży posłucha, jak <laughs> widzicie, na razie nawet nic tam nie robię, bo nie mam co i za co. Eee, ale chyba dzisiaj nie dawałem nic do kibelka. No, Maciej przypomniał, że trzeba sobie wbić aurę. Ta broń temu wojownikowi to się tam przyda.
Dajcie spokój. Zanim ja coś w strefie mroku zrobię, to minie dziesięć lat. Wracamy do poczty. Eee, o, nowa kontra się zrobiła. Eee, duch wulkanu. Co ty, duchu, powiesz na to, żebym cię sklepał? I dostałem jakiegoś epika nawet. Moi drodzy. Smoko błędu. To też długa walka, bo widzicie, ten damage idzie jak krew z nosa, ale poszedł smoko błędu. Mroczny obcy. Easy. Easy. Szkaradny demon. Też easy. I brońka doszła do kibelka. Przybysz z kosmosu. To jest mag, to zobaczymy tą walkę. Uuu. I byle jaki hit. I o to chodziło. Potwornie różowy zajączek. O. Easy. Tarczę dostałem i chyba ją nawet mam na sobie cały czas, no. Banse. Uuu, Banse też posła sobie bansyć. Masynka do zabijania. Uuu. A gdzie ja mam? Mm. Gdzieś mi się skasowała walka moja z tym, no. Z... No. Sobowtórem. Ale w tym, w ten oto sposób mamy dziewięć lochów zamkniętych, bo ten jeździec mroku to już jest z twierdzy posępnego czerepu, więc jego sobie zostawimy na odcinek z twierdzy posępnego czerepu. Tu już mam wszystko porobione, kibelek też. Poczekamy te dziesięć sekund na to, żeby zrobić jeszcze walkę na ręce. No odbierz to. No. Kogo my tu mamy? Sobie przypatrzmy. cztery sześćset dwa dziewięćset, trzy osiemset dwa dziewięćset. Kotkę, to kotka, katka. Katka Shakes. Zobaczmy, jak nam pójdzie z magiem. Oj. Oj, oj, oj. Nowa broń. Spisuje się całkiem nieźle. <laughs> Dawno nie miałem broni. Ta broń może mi dużo, dużo pomóc teraz i w lochach, i we wszystkim, więc bardzo dziękuję wspaniałej grze, że da mi nową broń. Podniesiemy sobie tutaj to. I jest ok. Moi drodzy, to tyle. Przypominam, kolejny odcinek za... będzie jak się pojawi osiemset łapek, więc łapkujcie w górę i do zobaczyska. Trzymajcie się, hejka i pa pa!